No cześć kochani, tutaj Tomek ze Florens Market, a dzisiaj poruszymy bardzo ciekawy temat, jakim jest łatwa, prosta uprawa roślin w Twoim domu. Co zrobić, aby w spokojny, bezpieczny sposób uprawiać rośliny i abyście nie musieli już nigdy na nich się zawodzić. To, co cieszy w roślinach najbardziej, to to, że po prostu mamy kawałek natury w domu. To, że wiele barw, kolorów przyciągamy właśnie z zewnątrz do Waszych minimalistycznych, nowoczesnych mieszkań. To, że możecie obserwować, jak rośliny się ciągle zmieniają i jak troska o rośliny daje Wam wiele, wiele radości. Pamiętam czas, kiedy w Waszych domach jedynymi roślinami, jakie były, to były paprocie. Kolejną rośliną, która pojawiała się w Waszych domach, to była choinka na święta. Teraz wszystko się zmieniło i musicie wiedzieć, jakie są właśnie podstawy uprawy roślin. Więc jeżeli czujesz się niepewnie z roślinami albo po prostu chcesz dowiedzieć się czegoś nowego w uprawie roślin, to ten film jest właśnie dla Ciebie. A dodatkowo na samym końcu filmu przedstawię Ci 5 grup roślin, które są niesamowicie łatwe w uprawie i z którymi nie będziecie mieli żadnych problemów. Wiele rzeczy, o których mówię w tych filmach, to tematy, z którymi dzielili się ze mną moi rodzice, a ich historia w tej firmie sięga już 60 lat. Natomiast jeżeli Wy macie jakieś wskazówki, którymi chcielibyście się podzielić z innymi osobami, to zapraszam do pisania w komentarzu. Zanim dokonasz zakupu roślin do Twojego domu lub też biura, musisz zastanowić się, jakie stanowisko chcesz dla nich przeznaczyć. Jak dobrać stanowisko do konkretnej rośliny? Zazwyczaj takie informacje znajdziesz na przykład na etykiecie do roślin, która bardzo często jest dołączana do roślin. Wtedy na odwrocie znajdziesz informację, jakich warunków potrzebuje do wzrostu dana roślina. Ewentualnie tego typu informacje zawsze możesz znaleźć na przykład w sklepach internetowych, gdzie znajdziesz wiele opisów konkretnych roślin. Ważne jest też to, w jakich temperaturach będziesz przetrzymywać roślinę, czy znajdzie się ona w pomieszczeniach mniej ogrzewanych, czy bardziej ogrzewanych. Istotne jest też to, czy będziesz ustawiać rośliny w pokoju gościnnym, czy na przykład w pokoju dziecka, gdzie te rośliny będą musiały uchodzić za te bezpieczne. Rośliny zawsze będą czuły się najlepiej w pomieszczeniach z oknami usytuowanymi na południe. Tam też o dowolnej porze roku będzie zawsze najwięcej światła. Rośliny nie lubią przenoszenia. Zazwyczaj roślina przyzwyczaja się do danego miejsca w okresie około jednego miesiąca.
Więc po tym czasie lepiej ich nie przenosić. Mogą wtedy reagować na przykład zrzucaniem dolnych liści. Kiedy planujesz zakupić roślinę, warto też pomyśleć o tym, że będzie ona wymagała za jakiś czas przesadzenia. Dlatego kupując na przykład roślinę w doniczce o rozmiarze 12 cm, dobierz nieco większą doniczkę o 2-3 rozmiary. Kupując roślinę w doniczce o średnicy 12 cm, dokup od razu doniczkę o średnicy 14 cm. Właśnie po to, aby za kilka miesięcy przesadzić ją do nowego, specjalistycznego podłoża. Pamiętaj, że doniczki, do których będziecie chcieli przesadzać rośliny, powinny mieć otwory. Ale ma to też związek z tym, że w glebie musi być odpowiedni stosunek warunków wodno-powietrznych. Dobra, załóżmy, że kupujesz roślinę. Pojawia się pytanie, czy zawsze musisz przesadzić tą roślinę do specjalistycznego podłoża? To zależy, bo jeżeli na przykład kupujesz roślinę w naszym sklepie internetowym, bardzo często zdarza się, że przesadzamy już roślinę do specjalistycznego podłoża. Jak to rozpoznać? Na pewno po tym, że znajdzie się na doniczce taka oto naklejka, która poinformuje Cię o tym, że taka roślina została już przesadzona do specjalistycznego podłoża, a kolejne przesadzanie dopiero za pół roku. Jeżeli zakupiłeś roślinę, ale ona nie została przesadzona wcześniej, to warto sprawdzić jej system korzeniowy. Wyciągając taką roślinę z doniczki, zobaczysz, że system korzeniowy jest dobrze rozrośnięty i wymaga lub też nie przesadzenia do nowego podłoża. W takim przypadku możesz usunąć część starej ziemi i dosypać specjalistycznego podłoża do danego gatunku. Jakie podłoże będzie najlepsze? Aby nie kupować wielu mieszanek do wielu gatunków roślin, możesz kupić podłoże, jakim jest bigos. Bardzo często jest to mieszanka 6 podłoży do samodzielnego przygotowania. Ważne tutaj jest, aby w odpowiednim składzie procentowym dobrać odpowiednie składniki dla danego gatunku rośliny. Aby ułatwić Wam mieszanie podłoży w odpowiednich proporcjach, mam dla Was specjalne podłoże z instrukcją mieszania do danego gatunku. I taką instrukcję znajdziesz w opisie filmu w linku. Kiedy już wybraliście odpowiednią roślinkę dla siebie, kiedy pomyśleliście o tym, jak ją przesadzić i do czego, w tym momencie pozostaje ostatnia rzecz, jaką jest wybór odpowiedniej osłonki do rośliny, która będzie taką wisieńką na torcie. Kolejnym zabiegiem pielęgnacyjnym, o którym nie należy zapominać, jest oczywiście podlewanie, ale jednocześnie jest to jeden z czynników bardzo często tego, że rośliny umierają w Waszych domach. Po prostu rośliny są albo przelane, albo niedolane.
Pamiętajcie, że takie rośliny jak marantowate czy paprocie lubią troszeczkę więcej podlewania, więcej wody, natomiast takie rośliny jak filodendrony i monstery będą potrzebowały tej wody odrobinę mniej. Oczywiście ważne jest też to, w jakim okresie podlewacie rośliny. Czy jest to zima, czy jest to lato. W okresie zimowym musicie bardziej zwrócić uwagę na to, aby tych roślin nie przelewać. Ważne jest w uprawie roślin to, aby woda po podlaniu rośliny nie ściekała tak mocno do korzeni, aby nie rozlewała się w dolnej części doniczki i aby dolna część korzeni nie tkwiła w nadmiarze wody, ponieważ dolna część korzeni może wtedy zagniwać i ucierpi na tym cała roślina. Rośliny, tak jak ludzie, w okresie zimy lubią, kiedy woda jest troszeczkę cieplejsza, natomiast w okresie lata lubią, kiedy woda ma troszeczkę niższą temperaturę. Oczywiście nie oznacza to, aby do podlewania dodawać kostek lodu, ani nie oznacza to też, aby zalewać roślin herbatą. Pamiętajcie o tym jednak, żeby woda była odstana, to znaczy przetrzymana około 24 godziny i w ten czas ta temperatura będzie najbardziej optymalna do podlewania roślin. Dobra, wiemy już, że rośliny do prawidłowego wzrostu potrzebują odpowiedniego stanowiska. Wiemy też, że potrzebują odpowiednio dobranego podłoża do danego gatunku. Wiemy też, że potrzebują zrównoważonego podlewania, ale bardzo często zapominacie o nawożeniu, o dokarmianiu roślin. Pamiętajcie, że w okresie lata należy rośliny dokarmiać co tydzień lub co 2 tygodnie dawką, jaką podaje producent na opakowaniu. Natomiast w okresie zimy też możecie dokarmiać rośliny, ale co 2, 3 lub 4 tygodnie, czyli dawki o połowę mniejsze. Pamiętajcie, żeby używać nawozów o zrównoważonym składzie azotu, potasu i fosforu i takich, które mają jak najwięcej naturalnych składników, na przykład biohumus. Takie naturalne nawozy sprawdzą się najlepiej i będą odpowiednie do wszystkich gatunków roślin w Twoim domu. Ok, kupiliście odpowiednią roślinę, Waszą wymarzoną, przesadziliście ją, ustawiliście ją w odpowiednim stanowisku i co się dzieje? Żółkną liście. I już widzę przerażenie w Waszych oczach. Ale słuchajcie, to jest zupełnie naturalne. To, że liście roślin żółkną, to się zdarza. Rośliny bardzo często odrzucają starsze liście, aby prześwietlić tę roślinę i spowodować, że więcej światła dostaje się do ich wnętrza. Wtedy z wnętrza rośliny bardzo często wyrastają młode pędy i roślina po prostu się zagęszcza. A czasami zdarza się też tak, że rośliny po prostu umierają. Jest to naturalny proces, który w naturze po prostu trwa i nie należy się tym przejmować. Więc pamiętajcie, aby dobrać odpowiednie gatunki do Waszych możliwości i nie przejmować się Waszymi porażkami. Podczas zabiegów pielęgnacyjnych, które będziesz prowadzić podczas uprawy roślin, zwróć też uwagę, czy na roślinie nie ma jakichś szkodników. Ze szkodników, które są popularne w domu, to na przykład mszyce, Wciornastki, to ziemiórki, czy też wełnowce. Oczywiście, jeżeli zauważysz jakieś szkodniki, zrób im zdjęcie z bliska i poszukaj w internecie więcej informacji o tych szkodnikach. Ale co należy zrobić w momencie, kiedy już jakiś szkodnik się pojawi? Najprostszym sposobem na to, aby szkodnika się pozbyć, będzie opłukanie całej rośliny bieżącą wodą, na przykład pod prysznicem, po to, aby spłukać z niej wszystkie szkodniki. Jest to naturalna metoda, która zazwyczaj się sprawdza. Czasami musisz to zrobić raz, czasami musisz to zrobić dwa albo trzy razy. Owiń sobie doniczkę z ziemią workiem, tak aby po prostu nie przemoczyć jej podczas zraszania całej rośliny, a następnie dosyć mocno spłucz całość rośliny, wszystkie liście dokładnie, aby wymyć intruzów z rośliny. W okresie zimowym często pojawiają Wam się w domach ziemiórki, takie malutkie muszki, które latają i co prawda mogą powodować jakieś drobne szkody, ale najbardziej uciążliwe są dlatego, że po prostu przeszkadzają i często na przykład siadają na nosie. Ziemiórki są często objawem tego, że w okresie zimowym przelewacie rośliny. Jest mało światła i są idealne warunki do tego, aby tam składały w tej glebie jaja, larwy i aby tam się po prostu rozmnażały. Więc zadbajcie o to, aby nadmiernie nie podlewać roślin i zastosujcie żółte tablice lepowe, które wyłapią po prostu dorosłe osobniki. A teraz, kochani, pokażę Wam 5 grup roślin, które nie powinny stwarzać dla Was żadnego problemu. Są to rośliny bardzo łatwe w uprawie, długowieczne, z którymi po prostu nie będziecie mieli żadnych problemów. Pierwszą z nich jest Aspidistra. Aspidistra jest to roślina zwana stalową, dlatego że ciężko ją zabić. Roślina, która jest nie do przesuszenia oraz która czasami nie jest do zalania. Co prawda bardzo wolno rośnie, ale jest wdzięczna i sprawdzi się nawet w ciemniejszych pomieszczeniach. A tutaj Aspidistra w odmianie variegata. Kolejną grupą roślin, która bezproblemowo rośnie, są na pewno sansewierie. Jeżeli miałbym Wam polecić, to na przykład odmianę Digitorum. Mała sansewierka, która z biegiem czasu dorośnie do dosyć sporych rozmiarów. I tak też jest z wszystkimi innymi gatunkami sansewierii, które po prostu rosną bezproblemowo i poradzą sobie w każdych warunkach, nawet w takich, gdzie macie bardzo mało światła i nawet w takich, gdzie znikacie z domu na 2 tygodnie i Was po prostu nie ma, nie ma komu zadbać o te rośliny, one sobie po prostu poradzą.
Jest spora grupa sukulentów, z którymi też poradzicie sobie bez problemu. Jednym z nich może być aloes, roślina lecznicza, która bez problemu rośnie. Trudno jest ją uśmiercić, ale też jest wdzięczna, trwała, nie potrzebuje dużego natężenia światła. Jednak kiedy tego światła jest dużo, to rośnie oczywiście znacznie lepiej, ale jest bardzo łatwą, bezproblemową rośliną dla amatora. Czwartą bezproblemową grupą roślin, które sprawdzą się w Waszych domach, są potosy Epipremnum, Scindapsus, czy też pewne odmiany filodendrona pnącego, Philodendrona scandens, na przykład w odmianie Brazil. No i ostatnią grupą roślin, które mogę Wam serdecznie polecić, to filodendrony i monstery. Głównie zwróć uwagę na monstery, ponieważ tam jest naprawdę wiele różnych gatunków. Na przykład taka monsterka Deliciosa variegata. Nie dość, że ma bardzo dużą wartość kolekcjonerską, to pięknie wygląda i jest naprawdę łatwa w uprawie. Oczywiście jest wiele innych odmian monstery czy też filodendronów. Szczególnie łatwe w uprawie są te, które mają po prostu zielone ulistnienie. I oczywiście, żeby ułatwić Wam życie, w opisie macie link do łatwych roślin w uprawie oraz link do odpowiedniej mieszanki dla danego gatunku z instrukcją, aby Wam było po prostu łatwiej i milej przesadzać rośliny. Wszystkiego zielonego, kochani, i do zobaczenia już w kolejnym filmie. Pamiętaj, aby subskrybować kanał. Cześć!